Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj polecam przepyszną, zdrowotną surówkę. W roli głównej marchewka i brokuł. Oczywiście możecie ją jeszcze wzbogacać orzechami, ziarnem. U mnie taki prosty przepis podstawowy. Jeśli nie lubicie takich surówek mocno chrupiących w zębach, doradzam całość zetrzeć w maszynie razem z marchewką. Brokuł to bogactwo witaminy A, witaminy K i innych wielu cennych witamin, w tym także pierwiastków jak potas i między innymi bardzo ważny składnik kwas foliowy. Podobnie marchewka, zwłaszcza ta surowa, ma dużo witaminy A. Tak więc dwa główne składniki starte na tarce albo w maszynie łączymy razem i przygotowujemy prosty sos. Znacie go już u mnie, wielokrotnie go robiłam. Do y, kubeczka małego jogurtu naturalnego dodaję jedną, dwie łyżki dobrego oleju, może być słonecznikowy, oczywiście nierafinowany. Do przełamania smaku jedna łyżeczka miodu, oczywiście o smaku łagodnym, do tego ciut musztardy. Ja jeszcze dodałam tutaj jedną taką solidną łyżkę soku z cytryny, szczyptę soli. Taki prosty, naprawdę wspaniały majonez. Wylewamy go do sałatki, do surówki, mieszamy mniej więcej dokładnie, danie gotowe. Tłuszczyk trzeba dodać do surówki, żeby te witaminki A, E, K rozpuściły się. Dziękuję, pozdrawiam, zapraszam serdecznie na kolejne filmy.